Potwierdziły się krążące już od dłuższego czasu plotki, jakoby Halo miało porzucić Slipspace Engine i przejść na Unreal Engine 5, a wszystko to pod zupełnie nowym szyldem. Cześć, z tej strony Jasne, witam na kanale Gameralnie. Jeśli lubicie takie skondensowane newsy, kliknijcie w kciuk do góry lub zasubskrybujcie kanał. Dziękuję. Wcale nie tak długo po premierze Halo Infinite pojawiły się głosy, że zespół pracujący nad grą ma zamiar przesiąść się na Unreal Engine 5. Mowa o 343 Industries, które było odpowiedzialne za ostatnią odsłonę flagowego shootera Xboxa. Pierwotnie mowa była nawet o całkowitym remake'u Infinite, ale wygląda na to, że przecieki dotyczyły jedynie przyszłości marki. Mamy bowiem potwierdzenie, które ukazało się w dość obszernym wpisie na oficjalnym blogu Xboxa. Link znajdziecie w opisie filmu. Zacznijmy od tego, że 343 zostało przekształcone w Halo Studios. Ta kosmetyczna zmiana zapowiada kolejny rozdział w historii serii, bo jak zauważa szef studia Pierre Hintz, nie tylko postawią na zwiększenie wydajności produkcji kolejnych tytułów, ale zmienią też odrobinę przepis na to, jak robić gry Halo. Jedną z dróg do osiągnięcia tego celu jest rezygnacja z własnego silnika na rzecz Unreal Engine. Z jednej strony chodzi o przyspieszenie prac, bo zespół skupi się na tworzeniu gry, a nie dopracowywaniu własnego silnika, a z drugiej ułatwi przypływ nowych talentów. Korzystanie z własnych rozwiązań zawsze ciągnie za sobą konieczność zaznajamiania świeżych członków zespołu ze środowiskiem pracy. W przypadku Unreal Engine problem ten odpadnie, bo jest to narzędzie powszechnie dostępne i znane wielu deweloperom. Dodatkowo oferuje innowacyjne rozwiązania, w których dopracowywaniu partycypują studia, które zdecydowały się już wcześniej na współpracę z Epic Games, czyli twórcami silnika. Po prostu dostarczają niezbędnego feedbacku. Na podobny krok jakiś czas temu zdecydował się również CD Projekt Red, odchodząc całkowicie od własnego Red Engine. Otrzymaliśmy również próbkę tego, jak Halo będzie wyglądać w przyszłości, a w zasadzie już teraz, bo prace przecież trwają. W ramach przedsięwzięcia, które ochrzczono mianem Project Foundry, eksperymentowali z nowym silnikiem, starając się, jak to ujęli, sprawić, że będzie tworzył gry, które wyglądają, brzmią i wywołują uczucie, że mamy do czynienia z prawowitym Halo. Zatem w zabawie z nowym silnikiem nie ograniczają się jedynie do warstwy wizualnej, która, co trzeba przyznać, prezentuje się całkiem nieźle. Warto zwrócić uwagę na to, że Halo Studios nie pracują aktualnie nad jedną grą, ale nad kilkoma jednocześnie. Wszystko przez zmiany organizacyjne, które zachodziły w strukturze organizacyjnej niemal od momentu wydania Halo Infinite. Zobaczymy, jakie przyniesie to konsekwencje dla marki będącej od zarania sztandarowym tytułem Xboxa. Dajcie znać w komentarzach, co myślicie o takiej decyzji. Czy przesiadka na powszechniej stosowany silnik faktycznie skróci czas potrzebny na tworzenie gry i dostarczy produkt dobrej jakości. To tyle na dzisiaj. Będę wdzięczny za klikanie w kciuk do góry oraz subskrypcję kanału. Tymczasem dziękuję za uwagę i życzę miłego grania.